Siemanko kochani, witam was już w drugim odcinku Zagrajmy w Counter Strike jeden sześć. Dziś obiecany surfski. I jestem na serwerze, gdzie właśnie poziomy są. Na przykład za kilka dwanaście zabić, obijmy, tu mamy poziom. Ja już opublikowałam poziom Desert Eagle. I właśnie sobie pokażę. O, tak, tutaj mam Desert Eagle. Yy, tak, i to są naprawdę różne surfski. Najróżniejsze surfski. Naprawdę, o, na przykład na tym już kiedyś grałem. O, tu jest ten fajny room, ale a, spadam. Tu najczęściej z chłopakami kampimy, tylko że kurde. O, dobrze, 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 tam ten gość go zjechał. O, już chciał. Ach, zabity. Zabity. Coś mi idzie. A, snajper. Snajper, szkoda, że skanować można. Znaczy, skanować się nie da pistoletem i chyba M P pięć. No Boże, z takim jednym nie mógł sobie poradzić. Pozdro. <gasps> Jezus. O! Uratowałem, uratowałem naszą bazę przed tym groźnym C T. Siemano. Nie bij mnie, no. Czemu? Mm. Hop. Nie, no, zmiana mapy. Właściwie to już będzie zmiana mapy. O, nie trafiłem tam na górę. O Boże, oczywiście musiał mnie ktoś dobić. Hop. O, i w pięknym tle się zatrzymałem. Tu, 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 tu. Boże, ale u mnie słońce praży. O, pochodźmy sobie do C T. Ja tej mapy nie lubię, bo jest ciemna i nie wiem co gdzie, ale... A, Boże, ale mnie zlogowało. O, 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 a, jajku chciałem trafić tam. I czemu ja wziąłem Glocka? I czemu ja słyszę... What the... <gasps> Pozdro. Szybko. jeden pięć. Jeszcze taka muzyczka z windy. Tun, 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 tun. A to już tam jedzie w dół? Ała! Gdzie on był? Nie, no kurde.
Ja pierniczę. <gasps> No! Mm. Serwer angielski. Nie, nie wiem czy angielski. Nawet nie wiem jaki to jest serwer. Myślę, że angielski. Jej. H do T T. I tu mamy wejście do T T. Ja się tu muszę wychylić, żeby w ogóle cokolwiek widzieć. Ogar jestem twój. Boże, jaki głupek. Pięknie! Dobra kępa. Boże, tu się wychylam przed ekran, żeby cokolwiek widzieć, bo to jest tak ciemno. A, nikogo nie ma. O, o bot. Kurde, nie. Mam jednego killa uchu. Hop, i do okna. O, drabina. Eee, hop. Eee, piąteczka. Eee. Już mam trzech widzów, za to, za co bardzo dziękuję. Nie, dwóch widzów, a trzy subskrypcje mi się pomyliło. Dzięki wam wszystkim, którzy mi dali. Pozdrawiam jakiegoś e, mister Kwiatek jeden dwa jeden dwa trzy i Bartka Bilickiego pozdrawiam. Jak najbardziej. O, ciemno. Ciemność widzę. No.
O, tam jakiś ten, ten, ten kampi nam na dachu. O nie, chciałaby się, co? Nie żyjesz już. Tak myślę. Hop. Ja, no na pewno nie żyję. Ty zły człowieku! Ty jesteś mnie pomagam! Kurwa! Ja pierdolę. No, tak się kosi. I tak kończą frajerzy. No właśnie tak kończą frajerzy. Yeah. O, jakiś chyba Polak. Raf. Rafa dwadzieścia trzy. Nie. Raczej nie. O, Obic. A, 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 a. Czy to jest mój? Czy to jest mój chyba? Nie. A gdzie go zdiglę z takiej odległości? Zomber. Myślałem, że ktoś się tu zespałnił. I niedługo będziemy używać podwójnych pistoletów. O, ciemno, tak? O, o, fuck, fuck, fuck. A! A! A Boże, jakby nie mogli oświecić jakichś lampek czy coś. O, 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 jakby to... I poleciało. To, je, to jeszcze tu było. Boże. O Boże, jak to wyglądało. Kiedy jakiś inny subski, bo ten jest głupi. I do okienka. Ojej. Hop. No. Ja nie mogę. No! Z samego dołu mnie zrespił, no. O, ten gościu też się właśnie tu zrobił. Wpuść mnie na górę! Jak się dosyć szybko na górę. Skoczyć po prostu na szybie, zanim ta winda przyjedzie, to minie noc. I hopa! O, trafiłem, trafię, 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 trafię! Jej! Trafiłem! Tamten raczej nie trafił. O, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Twój wujek się nazywa Orbit. Masz pitbulla, który wygląda jak la- jamnik. Hopa. I opa. Ha. Wbite przez okienko. Latarka nie działa. To nie... O, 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 o. Kurwa, zjem cię.
Maps. Hapa. Umiem surfować. Hapa. No ty, ty, aj, po, po, głupi, niedobry, zły. Aaaa, het, het, het. No, co to? Sabotaż. No nie. Zapomniałam, że to jest ten drut. Znaczy no, no, drabina. Sobie wyjdę na górę. Szkoda, że nadal drabiny nie ma. Hop. A jak chcecie tam dotrzeć do tego, tego, tamtego, to najlepiej oś tak robię, że surfuję do ostatniej chwili i zwraca. To, to tak i hop, a. Jestem przy T T. Teraz się trochę nachylić i jap, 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 jap. O, bot. Bo się wkurzy i on... Choć się zdenerwuje i włączę aima. Chociaż nawet nie mam aima. No nie. O, zabiłem go. Zdążyłem. Nie, tylko nam jeszcze dwie stówy nam brakuje. Może ktoś kampi na naszym daszku? U nich. U nich kampią nasi. No, ale, ale ja... Bez komentarza. O, o, niedługo zmiana mapki. No, what this... Fuck. What the fuck? Jest. Już to, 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 jest. Dzień, siemanko. Jesteś pieskiem. Jest bardzo ładna pogoda. Dobra. Mm, o, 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 o. O nie, head. O, bo tu na naszym budynku kampi. O, na niego miejscu bym tak nie kampił. O, ja tu wbi... Kurde, widział, jak wlatywałem. Ach, ty skubańco! Ja cię znajdę. Jak mnie zobniesz, to... <laughs> Dobra.
O! I w ogóle już ten. W następnym odcinku jakiejkolwiek serii będzie intro. Słabe, bo słabe, ale będzie. Hop. Take the step together. I believe I can fly. Everybody. Na razie jestem najsłabszy w drużynie. Chętnie na sobie wszystkich gościu z nickiem Czopki. Tylko nie pamiętam gdzie. Boże, co to było? Co to było? Jaki troll face? Nie no, ja mu się tak nie dam. Jeszcze to był mój, no. Oj, mama ma kłopotki, masz krebetki, gaby murzynie. <laughs> O, o, chciałoby się i do nas, co? A głupia pierdoła. Nie, ja nie oddam, ja nie oddam Polski, ludzi biednych. Hap. No nie, <laughs> haha, cały czas walę w Ruta. <laughs> Jak szybko usiadł. Herpa. Dupę drogę. Mm. Ja się tak nie bawię, ja po coś to nie miałem surf. O Jezu. A, a, przeciwnik. Dobra, to był znak drogowy. No nie, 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 ja już, ja już nie mogę. Napisałem mu czołg. Jest. Czy ja zapisałem? The fuck. La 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 la.
O, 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 o. R, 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 R. Jeszcze raz. No, nie, to już aim, to już aim był. Ojejku. Jest, zaraz będzie zmiana mapki. No, R T V, R T V, R T V, R T V. Kto jeszcze wpisze R T V? No, dawaj. To był... Czem... Boże, co ja napisałem? Jej, trafi się jeden Polak na serwerze. Jeden Polak na angielskim serwerze. Cud. Melinę. O Jezu, ale kamp mają. O nie, my nie damy rady. Wolno. I believe I can fly. O. To za moją matkę! To za moją gwiazdę! Przodu, przodu! Hedzik! Kurde, bym rozwalił. Ja. On chce jeszcze. On normalnie się prosi o więcej. Chodź tu, gościu, nie no. Sam tego pragłeś. Tego wiedzieć nie musisz. Gdzie ten? Co, co z kim jestem? No, no z nimi. Ała, ała, ała. Cheater. Skąd? W oknie siedzi. Ajmer, ajmer. No dawaj, to wszyscy już pisali R T V. Ciekawe. Bo u mnie wszyscy już jak ten. Widzą, że jest tam, to od razu się pytają, kiedy następny odcinek. U mnie na Skype'ie. Moi koledzy. Moi własni koledzy, no.
Granat! Shine bright like diamond. Mm, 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 mm. No nie. Czy Kredowy na serwerze? Czy Kredowy chyba wyszedł? Nie, u nich jest. trzydzieści dwa kile ma. Dobry. Dobra. To by było na tyle z Counter Strike'a. I do zobaczenia już w trzeciej części zagrajmy w Counter Strike jeden sześć. Siemano.